W czwartek, 17 października w świetlicy Kaceris nad Jeziorem odbył się pokaz udzielania pierwszej pomocy ratowniczek PCK 2019. Był on skierowany do dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Wzięli w nim udział podopieczni pięciu kozieńskich przedszkoli, wszystkich czterech szkół podstawowych, a także szkół w Wólce Tyrzyńskiej, Stanisławicach, Piotrkowicach, Janikowie i Świerżach Górnych. Przybyłych powitała prezes Kozienickiego Oddziału PCK Bogumiła Iskra, która opowiadała o założeniach akcji. Od lat głównym celem przedsięwzięcia jest utrwalanie u najmłodszych nawyków prawidłowego udzielania pierwszej pomocy poszkodowanym. Uczestnicy konkursu podzieleni byli na zespoły, a każdy z nich musiał zaprezentować jeden przykład udzielania pierwszej pomocy. Prezentowali i omawiali m.in. układanie w pozycji bocznej bezpiecznej, resuscytację krążeniowo-oddechową, zastosowanie koca termicznego, używanie apteczki czy opatrywanie różnych ran, krwotoku z nosa lub ciała obcego w dłoni. Pomimo młodego wieku, osoby biorące udział w pokazach wykazały się dużym profesjonalizmem. Na uczestników akcji czekały także inne zadania, m.in. medyczny woreczek. Dzieci losowały z niego różne przybory medyczne i opisywały ich zastosowanie. Była też krzyżówka o tematyce prozdrowotnej oraz wesoły quiz wiedzy, gdzie padały m.in. pytania dotyczące odżywiania oraz higieny osobistej. Konkursy prowadziła Anna Puzio, kierownik Biura Oddziału Rejonowego PCK w Kozienicach. Specjalną niespodzianką przygotowaną na ten dzień był występ muzyczny dzieci z przedszkola nr 2. Maluchy przygotowały piosenkę dotyczącą zdrowego trybu życia. Był to prezent z okazji zbliżającego się jubileuszu stulecia Polskiego Czerwonego Krzyża. Rocznicę tę podkreślili także sami uczestnicy akcji, którzy utworzyli żywe logo organizacji. Po ponad godzinie rozwiązywania zadań i prezentacji technik pierwszej pomocy przyszła pora na nagrodzenie dzieci za pracę, jaką włożyły w przygotowania.